Cześć, z tej strony Kaxpix, witam Was w kolejnym odcinku z serii pierwszej. W tym odcinku będziemy kosić słonecznik na tym polu. Ale te pole nie jest nasze, więc musimy sobie je kupić. Jak mówiłem, że kiszonkę sprzedam poza odcinkiem, to ją sprzedałem. I ja te pole kupiłem już tutaj poza odcinkiem i rośnie mi słonecznik. I zabierzemy się za zbiory tego słonecznika. W następnym odcinku może za sprzedaż, jak będzie cena taka fajna w skupie. Jak widać, piętnaście na godzinę jedzie kombajn, więc to jest szybko. To jest specjalny header do słonecznika. Pokażę wam, jaki to jest. To jest o tutaj, to jest o ten header Capello. Słonecznik jako taki jest drogi w skupie. Resztę jak nie skończymy na odcinku, dokończę poza odcinkiem. Cena kiszonki, czy nie kiszonki, tylko słonecznika w skupie to jest o dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt sześć euro za tysiąc litrów, czyli już mamy tysiąc litrów w zbiorniku, więc mamy tyle zarobione. Bo trzy tysiące to jest. Najdroższą rzeczą jest soja dwa tysiące dziewięćset, to jest strasznie duża kwota, ale niestety mało jest soi. Jest około dziewięć tysięcy litrów wychodzi z hektara pola w farmingu. Więcej nie wyjdzie. Tak to wygląda. W następnym odcinku może będzie sprzedaż słonecznika. Albo nie wiem co jeszcze, zobaczymy. Pewnie tak, sprzedamy sobie słonecznik. Za te pieniądze to zarobimy, kupimy sobie yy, belarkę. Będziemy tam, będziemy tam sobie robić belę dla krów. Będziemy krowę kupować za dwa odcinki, może trzy. Do tamtej zagrody, gdzie tam stoi już w początku rozgrywki.
Tam stoi traktor, do którego będziemy sypać słonecznik, jak będzie zbiornik pełny. Z przyczepą oczywiście stoi. Z kiszonki dużo nie zarobiłem, więc musiałem wziąć pożyczkę, żeby pola sobie kupić. Bo ten header też wziąłem pożyczkę, bo kosztuje dwadzieścia dwa tysiące. Tu już trawa mi odrosła, więc można już robić coś z nią. Albo w następnym odcinku po prostu będziemy o tu kultywatorować pole, żeby po prostu posiać sobie owies, pszenicę lub jęczmień, żeby mieć po prostu siano. Potem sobie zbelować i mieć tam dla krów. Nie wiem, jak to zrobię jeszcze. Zobaczymy. Ojejku, coś jakieś mijaki zrobiłem tam, ale to potem sobie dokoszę to. W ogóle te pole wymaga zaorania. O, tutaj w prawym dol-, dolnym rogu pokazuje, wymaga zaorania. Orać nie będziemy, bo to zajmuje dużo czasu. Już prawie mam jedną czwartą pola skoszonego tak na oko. Ten zbiornik w tym kombajnie jest trochę mały, ale to nam nie przeszkadza. Z tych zbiorów tak na oko przez pięćdziesiąt tysięcy zarobimy. Nie więcej, bo tyle skosiliśmy, mamy prawie pełny zbiornik. No to jest około jedna czwarta pola. To wychodzi jakieś dwadzieścia tysięcy litrów. No to jest pięćdziesiąt tysięcy. Więcej nie będzie. Ojejku. Zły przycisk nacisnąłem. Przez przypadek. Nie. Pełny zbiornik jest. A to trzeba opróżnić. Już jedziemy ciągnikiem.
Nawet powoli idzie dosypanie. Tak wygląda słonecznik w farmingu. Możemy sobie zobaczyć z bliska nawet. O tak wygląda. Podobno do rzeczywistości. Powiem wam. Już zbiornik jest opróżniony, można dalej kosić. Koszenie to jest jedna z fajniejszych czynności w farmingu. Fajnie się to robi, nawet przyjemnie. Tylko że trzeba posiać pierwsze coś, potem trzeba opryskać, żeby chwastów nie było. Oczywiście chwasty można sobie włączyć. Już wam pokazuję gdzie. Oto w tej zakładce chwasty, o tutaj ci pokazuję. Mam włączone, można wyłączyć. Tak samo konieczna orka. Ja mam włączone. A można sobie wyłączyć. Nic nie zaszkodzi. Słonecznik sobie do silosów sypię. I może za dwa odcinki będzie sprzedaż. Po prostu zbiorów. Gdzie sprzedamy, to jeszcze nie wiem. Zobaczę, gdzie jest najdroższa cena słonecznika jeszcze raz. I to jest tutaj, w Moonfeldsburg. Nie wiem, gdzie to jest nawet. To jest gdzieś daleko, widzę. To jest tutaj. A to pociągiem można było sprzedać nawet. Bo to pociągiem tylko da się tam sprzedać. Więc sobie może z pociągiem sprzedamy zboże. Nie jest to trudne. A fajnie byłby taki odcinek. Ostatni przejazd i resztę chyba sobie dokończę poza odcinkiem. Bo już odcinek trwa dobre dziewięć minut.
No, z połowę miałbym już skoszone. Czyli trochę mniej wyjdzie niż może te pięćdziesiąt tysięcy. O, tutaj możemy zobaczyć. O, tutaj wzrost. No, prawie jeszcze połowy nie ma. Jeszcze nie mam połowy skoszonej. Pole te kosztowało sto trzydzieści siedem tysięcy. To jest jedno z większych pól farmingu na tej mapce, bo na tej mapce ogólnie są małe pola. Dobra, to było w tym odcinku na tyle. Resztę sobie dokończę poza odcinkiem. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.